Sureyya nie przestaje myśleć o wyjeździe z Turcji. W 889 odcinku Elif poinformuje rodzinę o swoich planach.
Co na to Kerem? Sprawdź, co się wydarzy w 889 odcinku Elif. Przez zachowanie Parli, Sejda Bayram, Sureyya, Melisa Dongel nie ma wątpliwości, że ona i Kerem Nevzat Ken są parą.
To ułatwia jej podjęcie decyzji dotyczącej wyjazdu z Turcji. Elif, Izabela Damla Güvenilir, bardzo się tym martwi.
W 889 odcinku Elif Sureyya informuje domowników, że zaakceptowała ofertę pracy w Anglii i tym samym podjęła decyzję o opuszczeniu Stambułu.
Nazajutrz rano Kerem i Sureyya spotykają się w holu. Okazuje się, że dziewczyna musi skompletować dokumenty niezbędne do otrzymania wizy.
Kerem oferuje, że ją podwiezie. Gdy razem jedzą śniadanie nad Bosforem, Sureyya, będąc przekonana, że Kerem kocha Parlę, mówi, że nic jej nie trzyma w Turcji.
Kerem jest załamany, tymczasem Parla ponownie angażuje Kalara. Tym razem chłopak ma spowodować stłuczkę, uderzając swoim autem w samochód, w którym będą Kerem i Parla.
Alef Yargi Ferzan dowiaduje się od Leman Parla Senol, że dom Safaka Uger Ozbagi znajduje się przy tej samej ulicy, gdzie mieszka Julide Meli Koc.
Postanawia sprawdzić, czy jej podejrzenia są słuszne.
Elif odcinek 889 we wtorek, 5 stycznia 2021 roku o godzina 14 w TVP1. Sprawdź program TIF.